Szanowni Państwo, wróciliśmy na cmentarz do Ossowa. A po co wróciliśmy? Ano, Darek wystąpił w imieniu Stowarzyszenia Wizna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do pana wojewody z pismem o to, żebyśmy mogli zakończyć tą sprawę, którą ostatnio zaczęliśmy. A co Państwo mogli oglądać na, na, na nagraniu. W tym momencie jaka była odpowiedź pana wojewody?
Przede wszystkim była odpowiedź i to odpowiedź natychmiastowa. Bardzo dziękujemy. Dzięki temu możemy dzisiaj zaczynać.
Przychodzimy na cmentarz, sprzątamy, działamy i zapraszamy do akcji.
Nie tylko my będziemy dzisiaj brali udział w tym porządkowaniu cmentarza, ale także inne osoby. Uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego P U L z Wołomina, Samorządowa Instytucja Kultury Wrota Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ale przede wszystkim mieszkańcy, okoliczni mieszkańcy, którzy będą nas tutaj wspierali.
Tak właśnie powinna wyglądać współpraca, bo my nie zamykamy się na nikogo. Jeżeli Państwo piszecie do nas, jeżeli piszecie komentarze, piszecie maile, bo z tym się często spotykamy, to my na nie odpowiadamy. Włączamy ludzi tak, żeby ta akcja objęła jak najszersze grono, a przy okazji ludzie mogli poznać historię. Historia Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku jest wielowymiarowa. Jest także tutaj tablica poświęcona pamięci polskich oficerów, dowódców oddziałów walczących w Bitwie Warszawskiej, którzy zostali zamordowani przez Sowietów w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Ale to jest jeszcze inny wymiar, jest wymiar pamięci. Czy rzeczywiście po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku to w Ossowie było tak, jak to dzisiaj widzimy? Czy te mogiły były tak ułożone? A może ten cmentarz kryje jeszcze inne historie, które chcielibyście usłyszeć? Zostańcie z nami, opowiemy wam tę historię.
W pochówkach wojskowych było tak, że jak przetaczała się bitwa, najczęściej wo- wojsko szło daleko, miejscowi stawali przed problemem. Jest sierpień, skwarny sierpień, tu dookoła leżą polegli, trzeba ich pochować. Nikt nie buduje pojedynczych kwater, nikt nie wyznacza miejsc, po prostu kopie się podłużne rowy i tak było właściwie, właściwie i w tamtej wojnie dwudziestego roku, i tak bywało w trzydziestym dziewiątym. Każda wojna ma w sobie pewien pośpiech i pewne ignorowanie tego majestatu śmierci.
To było po prostu wszystko porozwalane. To po pierwsze, to było pastwisko. Czyli tutaj nie było żadnego...
Tu, to, to miejsce, co stoimy,
Tak, to nie, to nie było nic. Po prostu to była łąka i nawet, że tak powiem, odchody krowie, które tutaj wchodziły, kiedy chciały. No i pastuchy, które tutaj przyprowadzały. Bardzo często ta ruina tej kaplicy, oczywiście ona jest dzisiaj trzy razy większa niż, niż, niż wtedy przed wojną.
czyli była ruina tej kaplicy i tego pomnika ruina.
Tego pomnika. To było nieczytelne przede wszystkim wszystko. Wszystko było brudne, ostrzelane, nie było tego krzyża, nie było tego głowy orła. To było poligon. Przed rzeką już stały tablice informujące grozi śmiercią, poligon wojskowy, nie było mostu oczywiście. I po prostu przy niskim poziomie wody w lecie, no to właśnie pastuchy ze wsi Ossów, no z racji tego, że to było nieużyteczne, przyprowadzali tutaj swoją zwierzynę, krowy, konie i tutaj się paśli. Na ten teren wejście było zabronione. Początki tutaj naszego tu przybywania zaczęły się gdzieś w sześćdziesiątym siódmym, ósmym roku i to było jakieś takie jeszcze zupełnie chłopięce, jakieś takie, taka próba ocalenia miejsca, ponieważ jak chodziliśmy do szkoły w tym okresie P R L-u, to o tym miejscu oczywiście i w ogóle o, o wydarzeniach tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nikt nigdy nic nie mówi. I my tu się pojawiliśmy, jak mówiłem, sześćdziesiąty gdzieś siódmy, ósmy rok. Ja w sześćdziesiątym siódmym roku robiłem maturę, wobec tego już jakiś byłem tutaj, można powiedzieć, przywódcą tej grupy. Byłem najstarszy z tych kolegów i my żeśmy tu przyjechali właściwie inspirowani przez księdza w parafii Kobyłka, który nami się opiekował jako, jako katecheta. I tutaj nie było nic. I myśmy tu przyjeżdżali, wtedy jeszcze nie było takich zniczy jak dzisiaj bogatych. Jakiś tam ktoś, ojciec, który załatwił jakiś tam w gipsowym oprawce jakiś, jakiś tam. I myśmy tu przyjeżdżali do siedemdziesiątego, jak już można powiedzieć, odwilż nastąpiła w siedemdziesiątym pierwszym, drugim roku, no to wtedy jakby postanowiliśmy tutaj zrobić pewien porządek i żeśmy sobie wymyślili układ tych mogił.
No właśnie, mi chodzi o ten układ mogił, bo mam tutaj zdjęcie z pana archiwum zresztą, pokażmy, gdzie jest jakiś układ mogił. Czy to, co tutaj, tak jak pan mówi, wymyśliliście, czy to ma jakieś odzwierciedlenie, nawiązanie do tego, co było, czy kompletnie, zupełnie uznaliście, że Lepiej tak.
My nie znaliśmy tego zdjęcia przede wszystkim, to raz. W tym miejscu układ mogił był taki, jaki jak pochowano tych ludzi. Ale kiedy minęło siedemdziesiąt lat, czy, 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 czy sześćdziesiąt, no to już jakby nie było śladu, nie było żadnego śladu.
To się za, zatarło się.
I kiedy my żeśmy tu, myśmy to uformowali po prostu, tak jak myśmy wymyślili, dwa, cztery, dwa, cztery, osiem mogił, bez zastanawiania się, gdzie kto leży właściwie, no bo to nawet było niemożliwe. Wobec tego my tego zdjęcia nie mieliśmy wcześniej, może byśmy to inaczej uformowali, ale trzeba pamiętać o tym, że tak, nie było pomnika w tym czasie, nie było kaplicy w tym czasie, wobec tego ten niewykluczone, że pomnik stoi na, na, na czyichś prochach.
To tak jest.
No bo nawet tego nie było.
Dostać zęby, to byś, to byś się nauczył. No a teraz możesz łamać. Ja bym go nie przykręcał, bo on, on nam bez problemu przystoi do tego.
Tak. Pomimo, że blisko mieszkam, mieszkam od urodzenia tutaj, dopiero dzisiaj poznałem tajemnicę tego cmentarza. Okazuje się, że te groby to wcale nie są groby e, polskich bohaterów, to są groby symboliczne. Niemniej jednak mogiły polskich żołnierzy są na tym cmentarzu, cmentarzu, tylko prawdopodobnie inaczej ułożone. Przykładem takiej mogiły jest mogiła Michała Katelbacha, którą widać na zdjęciu, że jest zlokalizowana w tym miejscu tu obok tego masztu. Tam widzimy tablicę upamiętniającą tego żołnierza.
Ale my rozmawialiśmy, mówię, że na zdjęciu to też kopiec był w tym miejscu.
Tak, no, tak wynika ze zdjęcia, że być może to jest to miejsce pochówku. Przecież pamiętamy, że ponieważ tych poległych żołnierzy było dużo, więc nie chowano ich pojedynczo, tylko zapewne w zbiorowych mogiłach. I tak się tylko domyślam, że tutaj na tym cmentarzu są zbiorowe jakieś mogiły, ponieważ e, wojna zatarła te ślady po tych mogiłach. W siedemdziesiątych latach dopiero zostało to odtworzone. Nikt tu nie wiedział, jak to wyglądało wcześniej. W związku z tym symbolicznie postawiono tutaj te mogiły, te nagrobki.
No, na dzisiaj zakończyliśmy pracę. Prace porządkowe na terenie cmentarza. Maszty pomalowane, kostka brukowa wyczyszczona, trawa zagrabiona, stara wywieziona, ale <laughs> podczas tych porządkowania cmentarza różne rzeczy się dzieją i okazuje się, że ten cmentarz to tu, gdzie są mogiły, to nie do końca są mogiły i on wcale tak nie wyglądał kiedyś. Czas wojenny. E, szybko trzeba było wykopać, wykopać długi rów, pochować dużo ludzi, tak żeby nie dopuścić do jakiejś epidemii, żeby szczątki e, po prostu się nie psuły. Ale to wychodzi na to, że te mogiły, które tutaj są wokoło, to one mogą być nawet zupełnie pod innym kątem postawione, niż w rzeczywistości to było.
Do tego zmierzam. Przypominam, krzyż księdza Skorupki w zupełnie innym miejscu niż teraz jest postawiony. Mogiły też zupełnie nie tak, jak być powinny. Jest to dla mnie temat e, trudny, nie ukrywam, bo myślę, że będziemy musieli w jakiś sposób e, zadziałać, zareagować. Napiszemy zapewne do pana wojewody pismo w tej sprawie, bo przede wszystkim rzeczywiście trzeba zrobić tutaj badania i sprawdzić, jaki jest stan faktyczny tego. Być może, być może trzeba będzie, że to będzie konieczność, żeby jednak to wszystko tutaj zrekonstruować, ten cały układ tych grobów, tak żebyśmy nie deptali po naszych bohaterach.
No być może właśnie się okaże po badaniach georadarowych, że my właśnie, tak jak nad Wizną, że był chodniczek i po chodniczku ludzie sobie chodzili do jakiegoś tam symbolicznego schronu, który został przywieziony zupełnie skądś indziej, to tak samo tutaj, że my okaże, okaże się, że my może stąpamy po kostce brukowej właśnie po mogiłach bohaterów.
Więc tego najbardziej się obawiam, dlatego no teraz to już nie jest czas i pora przed uroczystościami, żeby tym tematem się zajmować, ale po piętnastego sierpnia wrócimy tutaj. Na pewno będziemy chcieli ten temat zbadać do końca.
A my obiecujemy, że pokażemy to Państwu na nagraniu. Zapraszamy Was, subskrybujcie kanał, wciśnijcie subskrybuj, wciśnijcie dzwonek, tak żeby inne filmy Was nie ominęły. No i obserwujcie nas, a my będziemy działać i będziemy Wam to pokazywać.